I live by the house on the hill. I sit there alone, oh so cold.
Nie ma na tym świecie nic bardziej magicznego niż bliskość, która łączy nas z dziećmi. Dzięki Fundacji Ronalda McDonalda rodzina może być razem w czasie ciężkiej choroby dziecka. Wejdź na stronę fundacji i zobacz, jak możesz pomóc.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone and rich as a fool that turned all those good hearts away. People, help the people, and if you're home.
Od 25 lat najważniejsi są dla nas ludzie. Allegro.
Przyjdź po karpia dziś do Lidla, karpia, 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 karpia zrób. Leć do Lidla dziś na skrzydłach, smak tradycji polskiej płata złów. Ruszaj więc świąteczną porą, taki, taki, taki karp.
Codziennie dostarczany do naszych sklepów. Świeży polski karp, płat 47% taniej, tylko 2,89 za 100 gramów. A z kuponem Lidl Plus jeszcze taniej, 2,49 za 100 gramów. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
W Sephora znajdziesz najpiękniejsze prezenty dla najbliższych, w tym paletę Huda Beauty lub zestawy prezentowe od Benefit czy Glow Recipe. Więcej pomysłów na prezenty w perfumeriach na sephora.pl i w aplikacji.
Sephora, we belong to something beautiful.
Boże Narodzenie to czas na
prezenty ukryte, okien przecieranie, świąteczną playlistę, życzeń listę, domu przystrajanie,
dania smakowite, choinki kupowanie,
bomby kracowanie.
A w tym wszystkim najważniejsza sprawa?
Wspólna zabawa!
Najpiękniejsze w świętach. My.
Masz postanowienie noworoczne? Chcesz rzucić palenie. Bardzo dobra decyzja. Wiem, że to nie jest łatwe, dlatego chcę Ci polecić Desmoxan. Lek, dzięki któremu tym razem dasz radę. Żeby rzucić palenie, wystarczy tylko jedno opakowanie, a palić przestajesz już po 5 dniach. Powodzenia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak zdążyć przed świętami? To Allegro! Do 23 grudnia wybieraj produkty ze specjalnym czerwonym oznaczeniem szybkiej dostawy. Jak wesołych świąt, to Allegro.
Podstawą zdrowych zębów jest prawidłowy mikrobiom w jamie ustnej. Moim pacjentom polecam pastę Ultra Blank Prebiotyk. Ultra Blank nie tylko znakomicie czyści zęby, ale dostarcza substancji korzystnych dla mikroflory, ograniczając rozwój szkodliwych bakterii, aby zęby były zdrowe i odporniejsze na tworzenie kamienia nazębnego. A do tego Ultra Blank wybiela zęby. Moim zdaniem Ultra Blank Prebiotyk to najlepsza pasta dostępna na rynku.
Ultra Blank. Zęby zdrowe i ultra białe.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się 24 godziny przez 7 dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.